To. Zobaczcie sobie to. Ja. Tu mamy plany domu w ogóle. Yy, ja. To jest według mnie perełka. Patrzcie, mamy tu płyty chyba nawet. Ja. Całe piwo. Nieotwarte. Już przeterminowane, bo Siemanko, z tej strony DawidekExplorator. E, dziś jesteśmy na opuszczonym domu Pana Pawła. Mm, sorki za mój katar lekko. Ale no. Ale ogólnie e, zaczynamy od piwnicy, bo my wchodziliśmy wczoraj innym trochę, nie wiem czy wam to dam. Mamy tu ogrom wyposażenia, według mnie to jest lekka perełka. Ja przymknąłbym bardziej. O, tak. E, ze mną jest Majka Eksploratorka. E, ja się pokażę, tak. Czy ta, tak najlepiej. O, tak. No ona też będzie nagrywała sobie odcinek. Pozwolę, że się odsuniesz, bo fajne to są rzeczy. W sumie zacznijmy od piwnicy. Mamy tutaj rower. Yy, rowerek taki tutaj zostałem rzeczy. Trochę się tu porozglądam, mam niestety mało procent baterii, więc nie wiem, czy tu znowu nie będę musiał iść. Więc yy, to jest ogrom wyposażenia. Jak sami widzicie, tam jest do góry, tam zaraz przejdziemy. Jest serio tu ogrom wyposażenia. O, zobaczcie sobie. Chyba to była coś wódka, nie jestem pewien. Ale tak wącham. Tu mamy kanister nawet. O! Chyba jakieś jedzenie tutaj. Yy, ogrom wyposażenia, niestety. Yy, ja domek yy, mam już trochę yy, od jakichś pół roku? Roku? Możliwe, że od roku zaraz będzie. Więcej niż pół roku. O, są tu kluczyki. Więcej niż pół roku. E, domek już mam e, zapisany. No, jakoś wczoraj udało mi się w końcu e, zobaczę to wyposażenie. E, o kurwa, trzeba tu uważać trochę. Jakoś wczoraj e, udało mi się tutaj wejść. Ja. Ja nie mogę. Ogrom wyposażenia, no. To jest właśnie to. Udało mi się wczoraj jakoś wejść, a to za sprawą yy, Urbex Sostowiec, do którego zapraszam link w opisie, bo to w sumie troszeczkę przez niego tu weszłem, bo no nie sprawdziliśmy niestety tak jak my teraz właziliśmy. Wchodziliśmy górą. Obraz. O. Wchodziliśmy górą. Yy, więc no ja też śpieszę się trochę, wiem, no dużo nie pokażę. Ale no szczerze mówiąc, e, cześć. E, tam jest dalsze do wyposażenia. Mm, tutaj mamy różne, ale różniaste rzeczy. Tak, te drzwi tak kurwa straszą niestety. E, mamy tutaj nawet chyba denaturat, ale nie jestem pewien.
Kurwa, białe coś. To jest chyba cukier, no. Albo sól. Nie chcę tego brać, bo no nie wiem, co to jest, nie? E, wiecie, jest też kokaina, coś takiego, ale raczej tak kokaina nie wygląda. Nie wiem, nie widziałem. I tyle. E, więc wyposażenie jest ogromne. Aha, tu mamy ten, piece centralne, jak widzimy. E, więc no, jak widzimy. O, patrzcie, ktoś próbował, kurwa, odkręcać coś. Nieźle, ale tu już nic niestety nie odkręci. E, tu mamy też rurki. Idę dalej trochę już. E, tutaj będziemy zaraz już włazić do góry. Jeszcze mamy tutaj szpi- spiżarkę. <laughs> W spiżarce jest też coś, e, jakieś... Uuu. O, w ogóle ładne te w ogóle. Serio. E, niestety ktoś już tu porozwalał. I to jest problem. O, ale, ale ładne, zobaczcie sobie. Kurde. Tu mamy dużo tych, o tutaj jak widzicie. E, tych, ale no ktoś tu, albo to się samo zawaliło, albo ktoś ten. Tutaj mamy też jakieś te, ale nie będę tutaj sprawdzać, odkręcał, bo, yy, bo cholera wie, co już tam w środku jest. Ja idę do góry, tutaj masz spiżarkę. Yy, kierujemy się powoli do, do najlepszego tego. Nie wiem, czy już widzicie, no tutaj nadal będę świecił latarką, ale patrzcie to. Zobaczcie sobie to. Ja. Tu mamy plany domu w ogóle. Eee, ten, tu mamy plany domu. Jak to rozwinę. Zobaczcie, dom wygląda tak. Ja to pewnie wam wrzucę gdzieś na ten, bo nie wiem, czy będzie widać to. Tu są plany domu. E, tutaj mamy inne plany, na przykład, nie wiem, kuchni, gdzie jest kuchnia, to jest ten. My przejdziemy sobie, ale do tych szafek, bo wczoraj tu nie zaglądałem, a może być coś tu ciekawego. Aha, wszystko chyba powywalane już z tych szafek. Yy, przepiękne meble. No. A, to są takie te. No dobra. No ja bym jeszcze tu z wyposażeniem. E, tutaj mamy dekoder chyba. E, to jest dekoder. E, nie, to jest dekoder chyba, albo D V D. To jest dekoder albo D V D. Chyba to jest dekoder, ale no nie jestem pewien. I to chyba nawet na chodzie dekoder. Mm.
No.
No i ten magazyn zdjęć.
Stare piloty. Ale te telewizorki. Trzy telewizorki tutaj mamy.
Gdzie?
Tam zaraz pójdę. Yy, na pewno tutaj dużo rzeczy też się będę rozglądał, próbował, ale też, wiecie, też będę z umiarkowaniem, bo... Ale dużo jest pilotów, więc ogólnie w całym domu jest dziesięć tych, dziesięć telewizorów, więc yy, około, coś koło dziesięciu. Yy, wody, prądu nie ma, chyba że mi się uda dzisiaj odpalić, nie wiem, wątpię. Yy, może tak już uda się. Nie, bo już chuje zepsuli.
Domu.
Chuje zepsuli już chyba, czekaj. Może naprawię to. O, weszło. No i patrz.
Ja do domu.
I pa, naprawiłem, kurwa. Mamy tutaj szafeczki stare, ale przepiękne szafki.
To nie są w ogóle drzwi.
Przepiękne szafki tu są. O, tu jest dekoder chyba.
One są za.
Tak, dekoder cyfrowy. Mam to.
One są
E, raczej dekoder cyfrowy już został ukradnięty. No nie wiem, na przykład tu mamy coś pod dekoder, który nie został ukradnięty.
wiecie.
E, ja. To jest według mnie perełka. Patrzcie, mamy tu płyty chyba nawet nieotwarte. Ja. No dobra, no ja idę, ja idę jeszcze tu popatrzeć, poszperać, no i też lecę do dalszego, no. Tutaj mamy w ogóle też ogrom książek całych. Tutaj, tutaj mamy te centralne, ten, ale niestety już, już niestety nie zadziała to, bo wody już nas nie ma, bo jakby wam to powiedzieć, przejdę sobie tu, rury zawalili albo właściciel po prostu tego domu, no ale nie no, te, podobno ten właściciel tego domu zmarł, więc raczej zawalili rury, podobno, ale y, nie jestem pewien. Tutaj mamy ogrom rzeczy. Tak, tutaj, tutaj jest najlepszy pokój w sumie. E, tam masz dalej do góry jeszcze, więc no. Kurwa, bo to zaraz spadnie na mnie. No, nie ruszaj, nie ruszaj szafy, dobra? E, przechodzimy do kuchni. Nie wiem, co tu się stało, szczerze mówiąc. E, ktoś wywalił całe śmieci tutaj, jak widzimy. No tam jest coś też, więc no muszę przez, niestety przez te śmieci się prze, przedrzeć. O Jezus. Uff, obrzydlistwo, bo muszę przez te śmieci się przetegować. A tu jest bateria, to nice. Co, to jest B L K? B L cztery C. Wiecie, że ja takie baterie potrzebuję do lampy? Ale już próchniała, więc... Ale patrzcie to, tu są klucze.
O, tutaj w sumie. Ale widać, no to już ktoś szperał i to na pewno. Nie wierzę, że nie. Ja. Całe piwo. Nieotwarte. Już przeterminowane, bo widać, ale sprawdźmy z którego roku. dwa tysiące czternasty. No to kupione musiało być w dwa tysiące dwunastym to piwo. O kurde. No, znalazłem piwo z dwa tysiące jedenastego, więc w sumie tutaj mnie to nie dziwi. Piccolo. Ech, w sumie butelka po Piccolo rozwalona. Eee, różne komponenty, <laughs> ale całe piwo, nie no. A już druga sytuacja taka, jak znajduję całe piwo. Więc no. No co jeszcze tutaj mamy, no. Mamy tutaj ten mikrofalówkę. No porozkładane niestety. Zjadę, że y, jakoś przed, y, przed, przede mną ktoś był i poodkładał i to jedna osoba. Mm, chyba że kilka, no nie wiem. O Jezu, tu jest piecyk, który jest już brudny. No nie będę już tego dotykał, bo ta kuchnia to cała wygląda jakby, nie wiem, jakby to już sto lat leżało. Stało bezużytecznie. No przejść, przejść jest trudno, widzowie. Nie mówię, że nie. Dobra, przechodzimy do łazienki. O Jezu, łazienka też przewalona. Też brudna, też ten, ale wody nawet jakbym odkręcił to... O! Głośniczek. Czyli co to jest? O kurde, no ale rozwalone już. Leki, ogrom leków. Aha. Ogrom leków, wanna. Tu mieliśmy ten, yy... nie wiem, no jak to się nazywa, no to co podgrzewa wodę. A, no nie pamiętam już. Ale tu ogrom leków, których no niestety już nie ma. Ćpuny, <laughs> ćpuny można powiedzieć yy, pozabierały. To jest nitromin z podjęzykowego. To jest, to są ogrom tych leków, jakichś rzeczy też innych. Tu jest jakieś... A, a, a czekaj, czy ja mam wrażenie, że są tabletki ten? To są chyba tabletki koncepcyjne, ale nie jestem pewien. Czekajcie. Majka! To jest do ciebie, bo ty jesteś dziewczyną, nie? Czy to są tabletki koncepcyjne? Weź to ogarnij, bo to ty jesteś kobietą, to, to nie wiem, no.
Mhm.
To jest chyba to, nie?
Tego.
No.
Ta, to jest to. No, bo tak kurwa właśnie patrzę i ten, to są na pewno tabliczki koncepcyjne.
Jak chcesz, to sobie sprawdź potem.
No mogę, yy, Falwit. No później sobie sprawdzę, jak wprowadzam was teraz do błądu, to pewnie będziecie mieć popra poprawienie jakiegoś montażu. No to są, no nie będę się za tego wywołał, na przykład tu mamy jeszcze igłę, bandaże, no różne rzeczy, no o, no spa. Dużo tych rzeczy, no bandaż. W sumie tu, tutaj byliśmy, tutaj byliśmy, tutaj byliśmy, tam dalej jeszcze będziemy. Idziemy do najlepszego pokoju, czyli tutaj. Po pierwsze, mamy tam telewizorek, ale to zaraz. Yy, tutaj jest też ogrom wyposażenia, niestety widzę znowu zdję yy, zdjęcia osób, które mieszkały. Ja walę, no. Jak ja tu poznam jedną osobę, to mnie aż po prostu po, popierdoli. Mm, no mamy tu ogrom wyposażenia. No, przelatu, przelecę wam tak kamerką. Ej, w ogóle, tak a propos. <clears throat> Nie dosięgnę chyba tu, ale zobaczcie sobie to. Po pierwsze, ciuchy całe, krawaty, to jest tej osoby Pawła. E, podobno, podobno, nie wiem czy dokładnie, ta osoba zmarła. Można tak spekulować. E, tu znowu mam jakieś leki. Trita C, Trita C jakieś. E, flegamina. E, jakieś maści, amol, maści. E, te, nie będę dotykał, bo ano pod pachę się to daje. Ale to chyba jest na rtęć jeszcze stary, ale nie jestem pewien. E, tam banówka już jest nowsza. E, tak, tu jest nów, nówka już. To mamy już nówkę, która chyba działa nawet. No, ale nie wiem, jak się go używa. Termometru, bo tu nie ma żadnego przycisku. Dobra, no jak chcesz, to możesz sobie ogarnąć, postawiam ci tu termometr. Yy, całe ka... Nie, dobra, myślałem, że całe kawy, kawy już wypite niestety. Yy, porcelana. Jakieś zabawki, ogrom. Yy, długopisy. No ja tu też nie będę się za bardzo... Ta, ja też nie będę się tu za bardzo yy, ten, no bo mam mało, tak jak powiedziałem na początku, yy, mam mało baterii w kamerze, więc nie wiem, na ile mi to wystarczy, a jeszcze mamy drugą stronę i górę, dlatego przejdę tutaj i lecimy. No ogólnie tak, jakieś obrazy. Znowu porcelana. Puste. Idź tam dalej, tam dalej, ten. Byłaś tam dalej? No to idź tam, no. Tu mamy telewizor ogólnie. E, tutaj mi tłumaczył e, ten e, Sosnowiec u, u Lubocian, że to są kontakty stare z, z napięciem. Niestety już nie zadziałają. Jeszcze będziemy później się kierować tam dalej, więc może uda mi się ten prąd zrobić. Ale wątpię. A mamy tu D V D stare.
Trzeba się przetykować, ale to jest istny pierdolnik, dosłownie. Ale muszę wam coś powiedzieć, patrzcie na to. To jest monitorek. Stary monitorek. No, stary monitorek. I teraz tak. Tu mamy zdjęcie osoby mm, mieszkającej znów. Tu dużo zdjęć pozostało. Yy, dlatego wiecie, mm, tutaj mamy Supremin, chyba, no, jest nawet Supremin, yy, ten yy, syrop na kaszel. Yy, mamy tu, co to jest? To jest drukarka. Mamy tu nawet wagę. Mogę się zważyć, jakbyście chcieli, bo ta waga działa tak, że staję sobie i ważę niecałe sześćdziesiąt kilo ważę. Plus buty, no to odejmijcie sobie trochę, nie? Z tego ode mnie. Czyli ważę dokładnie, czekaj, raz, dwa, trzy, pięćdziesiąt, raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. pięćdziesiąt siedem kilogramów ważę. E, ważyłem jakiś miesiąc temu ten, czyli schudłem o trzy kilo. Fajnie. No dobra, schudłem o trzy kilo, odkładam to na miejsce. A, trzeba się cieszyć, że schudłem trzy kilo. <laughs> No dobra, no lecimy dalej. Schudłem trzy kilo, wagę zważyłem się.
Mhm.
Chcesz, to może się też ważyć. A, y, świeci się? Y, tutaj.
Tak świeci się.
Siemano. Dobra, lecę tam dalej, bo muszę też ten... Y, I teraz tak, tu w ogóle mam siekierę, nie zauważyłem tego.
Mhm, też nie zauważyłam.
O, tu mamy tena. To jest coś znowu będzie z...
Mm.
Yy, nie wiem, co to jest niestety.
Ja trochę tam po lekarstwa zobaczyłam.
P H pięć przecinek pięć. Nie wiem, co to jest, nie chcę wiedzieć w sumie już. Dobra. Lecimy w sumie do najlepszego pokoju. Którym, no najlepszego, no jeszcze nie najlepszego, bo tu jest... Właśnie koło tych liczników miałem ogarnąć. No to widzowie, no to ja się cofam, idź tam se szperaj. Tutaj jest góra, tutaj te liczniki.
Ja idę.
Te liczniki są tutaj. I tak, są pozakręcane, no i lip, lipa jest taka, że prądu nadal nie ma.
Ja idę do...
No sprawdziłbym tutaj, czy to jest całe, czy nie.
No.
A najwyżej wymienić. <sighs> Kurwa, no albo po prostu e, ten. Możemy sobie spróbować wymienić, ale wątpię. E, co ja robię?
<laughs> Do latarki wkładasz.
No. No, no ale wątpię, żeby było.
No. A, tu jest konik morski.
Tu jest jedno e, podpalone, powinno to działać, ale wątpię.
E, mogę wam powiedzieć taką ciekawostkę o konikach morskich, że koniki morskie,
E, niestety to jest niedziałające.
mm, że,
Aha!
że handel nosi, że nosi młode.
Aha, no to czekajcie, bo troszeczkę inna sprawa, bo, bo my myśleliśmy, że to jest kurwa y, ten, a okazało się, że to kurwa tak działa, czekajcie. To może faktycznie. Ale wątpię. Byłoby lepiej, jakby ktoś mi kurwa trzymał latarkę.
Masz.
No i świecił. Dobra, przechuj, dobra. Jest. Weszedł.
I wątpię, żeby działało. Już wiem. Raczej, ale no... Można sprawdzić teoretycznie. E, tutaj jest, tylko że... No. Czyli prądu tutaj nie ma i nie będzie raczej. No chyba, żeby przynieść mój, e, mój ten, ale... No nie wiem, no. No, chyba, że... O kurde, bo tu jeszcze coś jest. Ważniki są. E, no dobra, chyba, że jeszcze gdzieś indziej. O, dobra, no ja to zostawię tak jak było. Zaraz tu przyjdę, no idziemy dalej. No jeszcze mogę popróbować zawsze. Nikt nie powiedział, że nie, tutaj jest, to możemy tu spróbować. No, czyli nie ma. Czyli się pogodzę już z tym. Prądu nie ma, wody nie ma, tu są jakieś klucze. To jest do, wiesz czego?
Zegarki.
Do, nie, no do zegarka też, ale tu jest dużo kluczy. A właśnie, tu piesek był. Patrz, bo jest smycz. To pieska mieli.
No właśnie.
No, ja bym tu szedł do góry, bo...
No to chodź do góry. No. Czekałam na ciebie, czekałam na ciebie w ogóle.
Bo u góry jest dużo wypo... A, bo u góry jest dużo wyposażenia.
Żebyś był z tobą.
No, to jest taka tam. Uważaj, bo tu po piwie. Zno, uważaj, bo tu znowu będą y, te. O, drukarka, ty, nie zauważyłem ostatnio.
Karty też są właśnie.
No wiem, ale to masz nowszą albo starszą. Nowszą, nie? Ta jest nowsza.
Yy, tak, nowszą. Ale trochę
O kurwa, bo tu są jakieś papiery.
jeszcze na pewno.
Ja.
Było.
Co to jest? Co in... Aha, to jest z dwa tysiące dziesiątego, ale patrzę, czy tu nie ma żadnych danych yy, osobowych. Ale nie ma danych osobowych, więc no, tu jest ogrom tych gazetek.
Nie wiem, papieru.
I znowu mamy
I blocków.
szybciej, pewnie taniej. Mamy jakiś ten. Hmm. Dobra, idę do najciekawszego, żeby wam nie spoilerować. Ale nie wiem, czy już widzicie, czy nie. Po pierwsze monitorek, a po drugie perełka, czyli komputer, który będzie na chodzie normalnie. E, patrzałem do środka ostatnio. Jest dysk, powinien być na chodzie. Jest karta graficzna jakaś stara. Jest procesor, chłodzenie jest zakręcone. Jest procesor. No niestety nie wiem, czy będzie widać. Ach, karta jest tutaj. Chłodzenie jest, więc procesor też będzie. Przepraszam za katar, ale tu jest tak zimno, że mi się zrobił aż katar, nie? S-, czyli tak, tu jest kolejny telewizor. Tu jest jakiś obraz. Tu jest kolejny telewizor. Yy, znowu stary. Yy, to jest to Orion. Orion stary. Tu są jakieś znowu lustra, duperele, dzikie węże. Ten komputer jest zarobisty, ja bym go kurde s-, o, tu znowu są te, ja bym go gdzieś tak skitrał, bo ja daję sto procent, że jak ktoś tu przyjdzie inny, go od razu zabierze, a wiesz.
Wiesz, że to jest maszyna do Poduszka.
Tak?
Stara.
Pokaż. O, czekaj, zaraz, zaraz, zaraz. O, kabel, ten Ethernet stary. O kurde, to to nawet jed... O, ale to będzie stare, to będzie wolne. No dobra, no. Pokaż tą maszynę. Gdzie? Tu?
Tu tylko nie jestem, to jest chyba część ognia albo jakiś stop.
No możliwe, bo to jest metalowe, wiem. Yy... Tak, to jest ma maszyna, to jest do maszyny, to jest do maszyny, tylko maszyny brakuje.
Tak, to wiem.
Może zawalili. Yy, tu mamy znowu zbiornik z czymś. Możliwe, że z wodą, z gazem? Nie wiem, nie znam się, no.
Mówię dzisiaj cześć.
Spoko, pokaż sobie ten komputerek. To jest normalnie komputer. Słyszysz, to jest komputer. Działa, na chodzie na pewno też. Mm. Mamy tutaj e, ciuchy. O kurde, ej, ale powiem ci tak, fajne te ciuchy, bo mm, takie no na chodzie też, nie? E, tu mamy normalnie ciuchy, ja. Yeah. Też się dziwię, bo no ostatnio takich perełek nie miałem, nie? No to jest taka jedna perełka z, z, a z tego względu nie miałem, bo po prostu nie, nie, nie jeżdżę, a tu mam monitor kolejny, starszy chyba niż tamten od Sony, ale po prostu chodzi mi o to, że nie jeżdżę i też inaczej, e, wiecie, też inaczej, a po prostu no tak, e, o tym się, no tak po prostu, e, wiecie, tak po prostu czasem, kurde, bo ten kabel, tak po prostu czasem e, po prostu se przechodzę, to wiecie, no to akurat chciałem, byłem z, z e, ten z Sosnowcem tutaj, e, Sosnowcem Ulubocian, do którego, jak mówię, zapraszam, link w opisie, wszystkie linki na pyczy się macie zawsze w opisie. Znowu mamy, kurde, ten, żeby się tak... O, dobra, jestem. No i tak, pierwsze co nam się rzuca w oczy, to jest to. E, telewizorek. O, o, ten obraz. Telewizorek. cztery dwa siedem K T. Ładny mega. Pewnie go zaraz odsłonę na zdjęcia. Podobno gdzieś tu jest podobno urna, ale nie wiem, kurde, gdzie, już nie pamiętam gdzie. To no, jak znajdę tu tą urnę, to sprawdzę, czy przypadkiem w środku coś jest. Gorzej jak jest. Tu mamy szlafrok znowu. Taki porządny szlafrok. No tu już ktoś chyba wziął jakieś porządniejsze rzeczy. A ładowarki mamy. Tu chyba na telefon stacjonarny na pewno. Tu inne ładowarki. Duperele. Ciekawe, że ta walizka. E, raczej będzie pusta. No pusta. E, to widać. Tutaj telefon, nawet nie wiadomo, czy telefonu w środku nie będzie. I chyba nawet jest, bo jest takie cięższe. Sprawdźmy to. Czy jest tutaj telefon? Jest normalnie telefon stary. Chyba też na chodzie.
Nieźle. Tutaj mamy chyba ta antena jakaś. O, tutaj mamy anteny w ogóle przytegowane. O, bidon w ogóle. Właśnie tak a propos. Bidon stary. Znowu jakieś gazety. Tutaj jakieś też gazety. Idziemy dalej. Ech. Tutaj mamy stare znowu jakieś. E, co to jest? To jest zasłony stare. Tam mamy jakieś budki, walizkę i tutaj jakieś też poszewki. Nawet kapcie mamy stare. I tu mamy tomy. E, Z tego wiem, z tego co wiem, takie tomy potrafią kilka tysięcy kosztować, a to jest chyba cały tom tego. Więc kilka tysięcy mamy tutaj w książkach. Plus jakby to się zebrało, to pewnie z piętnaście dwadzieścia tysięcy za, za książki z tego domu by było. Ale wiadomo. Yy, o, skurwiel. Rozwalił ktoś komput-, yy, ten telewizor, ale no przewalone, no tu już widzimy, nie? No możemy sprawdzić, no ale po co? A tu jeszcze starszy, o kurde. To jeszcze starszy. Nieźle, nieźle. Eee, co tu jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze coś, ale nie wiem, co to jest niestety. Mamy tu ogrom wyposażenia, ale ta skrzynka mnie yy, ten teguje. Sprawdzę, co w środku jest. No, właściwie nic ciekawego aż tak nie ma. Ale czapka jakaś w środku jest też. No, ogrom rzeczy jest ogólnie. Eee, tutaj też leżą rzeczy. No, powiem wam tak, troszeczkę, troszeczkę się pośpieszyłem, bo nawet nie wiem, czy przypadkiem mam jeszcze z dwadzieścia, dziesięć procent pewnie. Eee, tam jeszcze mamy te szafy, więc przydałoby się do szaf. Jak mi się rozłączy, to rozłączy mi się. Eee, rozładuje, znaczy. To po prostu już nic nie zrobię. Są szafy, pewnie puste. No, puste. O. No ta jest tak pomiędzy pusta, no bo yy, mamy coś tu, ale też tak nie ma więcej rzeczy niż kilka. O! Ale tu na przykład mamy fajną skórzaną kurtkę. Ładna. Tu mamy też telefon, tam mieliśmy telefon nowszy, tutaj chyba starszy trochę. Nie wiem, to znowu mamy yy, ten, jakieś te dzbanki, co ja gadam. A to co to jest? To są chyba jakieś na te na... No wiecie co. Yy, co tu jeszcze jest? No zastanawiam się teraz, czy już nie zakończać, nie? Bo znaczy no w sumie przeleciałem cały ten dom w niecałe chyba dwadzieścia minut. Nie wiem, ile tu siedzę.
Mhm. Ale no tam jeszcze bym poszedł, no i w sumie to by było na tyle. E, no bo na górę się nie da wejść tam jakoś. Chyba że się da. Nie wiem, widzę, widzę po tym stanie, że tu są tylko deski jakieś. Nawet nie wiem, czy tam da się wejść, no bo jakieś rzeczy, na przykład walizka tam jest. A to może tam się da wejść? Da się, bo tam jest ten tylko, że pewnie gdzie drabinę trzeba podstawić, a nawet tu drabinę trzeba podstawić. No ja nie będę podstawiał, tak jak mówię. O! Mamy tutaj spodenki, takie też na chodzie. Co? Niezłe spodenki. To jest spódnica. No, tak, telefon, w środku jest normalny telefon. Mm, spódnica, no to niezłe spodenki. Znowu, znowu muszę się tu przedrzeć przez to. I nie chcę niszczyć przez to, ale przez przypadek mogę coś zniszczyć nogami. Próbuję też uważać, żeby tego jednak nie zrobić. No znowu mamy tutaj ogrom rzeczy. O Boże. Tam coś jest jeszcze. A, to jest... Znaczy co? Pójdę tam w sumie, bo nie wiadomo, co w takim domu może być. A to to dziwnie wygląda. To jest po prostu przejście. Tak, to jest przejście do, do drugiego. No dobra, no mamy tu oksy, koksy. No to do zobaczenia. To było na tyle. Siemano.